W ostatnim czasie na rynku ropy obserwujemy mieszaną sytuację. Z jednej strony pojawiła się presja na wzrosty wynikająca z przedłużenia porozumienia o cięciu produkcji przez grupę producentów OPEC. Z drugiej jednak strony dalsze słabe dane ze światowego sektora przemysłowego wzmagają obawy o możliwe spowolnienie w gospodarce światowej, a tym samym jest to zagrożenie dla popytu na ropę. Z tego powodu w ostatnich dniach ropa porusza się w takim swoistym trendzie bocznym. Te wzrosty, które obserwowaliśmy w ostatnich dniach, nie były zbyt, zbyt pokaźne. Niemniej jednak ropa utrzymuje się na dosyć wysokich poziomach cenowych. Również silny w stosunku do złotego jest dolar amerykański. Niestety taka sytuacja sprawia, że w najbliższych dniach raczej ceny benzyny nie powinny spaść na stacjach benzynowych, a może nawet dojść do sytuacji, w których w najbliższych tygodniach zobaczymy umiarkowane wzrosty.